Hej, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony Władek. Dzisiaj mam dla Was znowu odcinek z modelką. Z góry przepraszam, że się nie pokazałem na początku do wstępu, ale po prostu nie jestem w stanie, także, e, także przechodzimy prosto do makijażu i pielęgnację zaaplikowałem już poza nagraniem. Użyliśmy kremu Julii. Swoją drogą przepiękna Julia jest dzisiaj moją modelką, także zostawiam Wam do niej linka, możecie wpadać e, i ją obserwować. W każdym razie pielęgnację zaaplikowałem Julii, dlatego że ona ma dość wrażliwą cerę, natomiast po pielęgnacji przechodzę do bazy i tutaj używam High Spreadability Primer z The Ordinary. On po prostu ma za zadanie ułatwić rozprowadzanie się następnych kroków w makijażu. Jeżeli chodzi o podkład, wybrałem tutaj podkład z Hudy. Oczywiście nie aplikuję go prosto z opakowania, dlatego że jest to stick. Wydrapałem go z pudełka, nałożyłem na dłoń i dopiero tak go aplikuję. Wybrałem ten odcień, to znaczy inaczej, wybrałem ten podkład też przy okazji, poza tym, że chciałem go użyć na modelce, ale dlatego również, że jest delikatnie ciemniejszy od buzi Julii. Jak możecie zauważyć, jej klatka piersiowa jest dużo ciemniejsza od twarzy. No dobra, może nie dużo, ale jest ciemniejsza od twarzy, więc stwierdziłem, że przyciemnię dokład-, delikatnie buzię podkładem. Dodam tylko, że nie jestem pewien, czy to kwestia pielęgnacji, czy kwestia tego podkładu na innej skórze niż moja, ale u mnie bardzo się podoba, natomiast na Julii rozprowadzał się dość dziwnie, dlatego później pracowałem sporą ilością korektorów, ale to jest dla mnie norma, więc jeżeli chodzi o korektor, zacząłem od Milka a, i przy pomocy Milka rozjaśniam sobie pewne partie twarzy, dodaję troszeczkę krycia, oczywiście aplikuję go również pod oczy, a następnie po zakryciu właśnie różnych niedoskonałości przechodzę do korektora numer dwa, czyli że jeszcze jaśniejszego odcienia i pracuję nim dalej, pogłębiając to rozświetlenie, czyli że robimy sobie takie konturowanie światłem, można to powiedzieć. Wyciągamy rysy twarzy do przodu. Jeżeli chodzi o konturowanie, konturowanie, czyli że przyciemnianie twarzy, tutaj standardowo bez zmian Tom Ford, to chyba jest już klasyk w moich filmikach, także um, tak jest. Tom Ford, czoło, policzki, szczęka, wszędzie tam, gdzie uważam, że jest to potrzebne i czasami pod, podczyszczam sobie tak jakby kość policzkową korektorem, jeżeli uważam, że zjechałem za nisko. Rozświetlacz z Dior Backstage aplikuję na klatkę piersiową. To jest w sumie moje pierwsze użycie tego produktu. E, powiem Wam, że bardzo ładnie wygląda. Na filmie aż tak bardzo tego nie widać, e, wydaje się być bardziej subtelny, natomiast na żywo wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Jeszcze Was przepraszam za to, że w tle możecie zobaczyć moje pędzelki. Jak nagrywałem, nie zauważyłem, że, że tam zostały, także dzisiaj będą nam towarzyszyć przez nagranie. No i teraz, żeby cerę zasetować, sięgnąłem po puder, dlatego że chciałem, żeby ten makijaż był raczej taki lekki i świetlisty. To korzystam z pudru z La Mer, dlatego że on dość delikatnie jakby matuje tą skórę i nie zabiera całego błysku. Także na La Mer puder padł dzisiaj mój wybór. A następnie tam, gdzie potrzebuję podbudować krycia i przy okazji zasetować powieki, to właśnie w tych miejscach sięgam po puder z Too Faced, który jest moim ulubionym pudrem do tego zadania. Jako bronzera znowu używam kolejnego mojego klasyka, Gucci, tu już chyba znowu bez żadnych zmian. Tym razem jest to kolor numer zero jeden i po raz pierwszy tak naprawdę, dobra, nie po raz pierwszy, ale jeszcze po prostu nie zdążyłem tego produktu ani tego odcienia użyć na sobie. Także um, Tak, na razie był używany tylko na modelkach, ale również bardzo mi się podoba. Chociaż nie wiem, czy zero dwa nie wypada dla mnie jeszcze nawet lepiej. Mimo że jest ciemniejsza, to bardzo mi się podoba tamten odcień. No i tutaj jeszcze sobie podczyszczam pudrem z Gucci niektóre miejsca, żeby bardziej tą buzię jakby wyczyścić i to konturowanie, ten bronzer, um, nadać mu odpowiedni kształt. Jeżeli chodzi o brwi, Julia ma bardzo pełne, piękne brwi, więc stwierdziłem, że tylko i wyłącznie dorysuję pojedyncze włoski e, pisakiem z Catrice e, i następnie utrwalam brwi przy pomocy żelu z Eveline Brow and Go. No i teraz gwiazda dzisiejszego odcinka to paleta e, Triochrome z Natashy Denony. Oczywiście moje podziękowania znowu lądują u e, Lee, która sprawiła mi tą paletę w prezencie. Rozmawiałem z nią i jest to jedna z rzeczy, na temat której, z których z nią rozmawiałem, że bardzo chcę sobie ją zakupić, czekam aż pojawi się w Polsce. No i po raz kolejny usłyszałem, czy przeczytałem wiadomość, że um, żebym już nie czekał, bo po prostu zamówi mi ją w prezencie. Także bardzo Ci dziękuję, Lia. Po raz kolejny mogłem stworzyć makijaż i filmik z modelką um, dla moich widzów dzięki Tobie. Także e, tutaj zostawiam dla Was linka, pod spodem również. Wpadajcie do niej na Instagram, zostawiajcie serduszka i a, okażcie trochę miłości, dlatego że ja z jej strony dostałem jej bardzo, bardzo dużo. Natomiast jeżeli chodzi o sam makijaż, zaczynam od fioletu, który jest trzeci w kolejności e, jakby z ciemności i zaczynam nim delikatnie budować załamanie, e, tak w miarę w taki rozdymiony sposób, a następnie sięgam po najciemniejszy matowy fiolet z palety i zaczynam jeszcze bardziej pogłębiać sobie załamanie e, w takim bardziej skoncentrowanym punkcie. Te same kroki powtarzam na dolnej powiece. I następnie sięgam po cień Scarab z paletki. Jest to taki zielony duochrom, zielono-złoty duochrom, czy triochrom, jakkolwiek chcemy to nazywać. Um, ogólnie w tej paletce te cienie są ułożone tak jakby rzędami, żeby można było bardzo łatwo zrobić sobie cały makijaż, nie zastanawiając się nad tym, um, jakie kolory ze sobą dobrze będą współgrać. Więc Natasha Denona rozdzieliła tą paletkę na trzy i każdy rządek dla nas jest jednym totalnym lookiem. Natomiast ja stwierdziłem, że oczywiście musimy to troszeczkę przełamać. Nie mogę pójść w tak, wiecie, tak jak um, jest przewidziane przez e, paletę, więc stwierdziłem, że połączymy fiolet z zielenią. To połączenie wydaje mi się być bardzo ciekawe, mam nadzieję, że również Wam się będzie podobało. Mm, także stwierdziłem, że zaryzykuję i, i zrobię coś totalnie innego i zresztą to jest chyba najbardziej kolorowy makijaż, jaki u mnie na kanale jesteście w stanie zobaczyć. Um, ja ten cień nałożyłem zwilżoną, e, zwilżonym pędzelkiem i ogólnie mam taką dość zabawną technikę na zwilżanie pędzelka, której jeszcze u nikogo nie widziałem, stwierdziłem, że Wam o tym powiem. Zazwyczaj używa się do tego mgiełki, natomiast ja bardzo lubię robić to w taki sposób, że otwieram opakowanie mokrych chusteczek i po prostu pocieram um, pędzelek o te mokre chusteczki, więc on się robi delikatnie wilgotny. No i też dzięki temu ten cień połyskujący wszedł dość intensywnie i bez osypu. Tak więc e, bardzo jestem zadowolony. W ogóle w tym makijażu na całe szczęście było bardzo, bardzo mało osypu.
Z tymi fioletami również bardzo mi się przyjemnie pracowało. Ja już używałem kilku innych kolorów z tej paletki na sobie, żeby po prostu przetestować i powiem Wam, że jedna z fajniejszych formuł, chyba jedna z najmniej usypujących się. Oczywiście wszystko będzie zależało od techniki, od tego, jak pracujecie, natomiast um, bardzo, bardzo przyjemna paleta, więc jeżeli kolory do Was przemawiają i za, ta zaporowa cena nie jest dla Was przeszkodą, to myślę, że jest to również opcja e, warta zakupu. Natomiast znowu zastanówcie się oczywiście, czy będziecie z takich rzeczy korzystać, z takich cieni korzystać, bo nie chciałbym, żebyście zmarnowali pieniążki tylko dlatego, że paletka jest fajna, tak? Czyli, że zastanówcie się, czy będziecie jej używać. Kąciki oczu jeszcze przy okazji rozświetlam matowym, zielonym cieniem. Stwierdziłem, że nie będziemy używać niczego błyszczącego i w sumie po raz pierwszy u mnie na kanale rozświetlam oczy na matowo. Także tak, zielony cień i tak naprawdę jeżeli chodzi o cieniowanie, to byłoby na wszystko. Następnie sięgam po mój ukochany tusz, już po prostu mój też klasyk chyba będzie na kanale, czyli że Charlotte Tilbury Pillow Talk Push Up Lashes i później doklejam sztuczne rzęski. Tutaj wybrałem znowu Ardell, tym razem seria Lift F X. Ogólnie te rzeczy nie są zbytnio dostępne ani w Rossmannach, ani na ich stronie. Mam te rzeczy tylko i wyłącznie dzięki temu, że miałem współpracę z Ardell, która jeszcze będzie miała dopiero um, jakby swoje um, pięć minut, można tak to nazwać. Niestety będzie to bardzo niekomfortowe dla mnie, żeby ją promować, nie z racji Ardell, Ardell tutaj jest jak najbardziej super, ale może porozmawiamy o tym w innym czasie. Natomiast um, tak, doklejam rzęsy i, i to by było na tyle. Następnie przechodzę do eyelinera, przy, przykrywam sobie pasek rzęs delikatnie, żeby nie było widać ani kleju, no i też staram się włączyć początek e, tych rzęs w mm, oko, żeby one się nie odcinały tam, gdzie rzęsa się zaczyna. Jeżeli chodzi o wykończenie cery, postanowiłem zrobić to po zrobieniu oczu, dlatego że bałem się za bardzo, że e, przesadzę, że ten makijaż będzie wyglądać tanio, dlatego że zresztą używam dużo kolorów, więc po prostu stwierdziłem, że jak już zobaczę oczy, wtedy dopiero będę robić cerę. Sięgnąłem tutaj po róż z Patricka Ta w odcieniu Oh She's Different i powiem Wam, że jeszcze nie nauczyłem się nim pracować, jest bardzo mocno napigmentowany. Um, więc jak widzicie, w pierwszej chwili było bardzo, bardzo intensywnie, natomiast mój trik na to, żeby... A, i używam tutaj tylko i wyłącznie pudrowej strony, e, więc mój trik na to, kiedy mam za bardzo intensywny róż, to złapanie po prostu odrobiny korektora lub podkładu na gąbeczkę i przyklepanie po wierzchu albo po granicach właśnie um, tym korektorem, dzięki czemu nasz um, róż czy bronzer, czy cokolwiek innego chcemy bardziej wtopić w skórę, robi się właśnie bardziej zlity, z, zlany, <laughs> nie zlity, bardziej zlany e, z cerą i przestaje być za bardzo intensywny. No i ja lubię bardziej intensywny róż, więc zostawiam go w takim stanie, jakim jest, natomiast gdybyście wy chcieli coś jeszcze bardziej, jakby zmniejszyć intensywność czegoś, no to po prostu trzeba tego produktu doklepać więcej. Do rozświetlenia użyję paletki z Charlotte Tilbury Glowgasm. Ona ma przepiękny rozświetlacz, który ba- daje bardzo gładkie wykończenie na skórze.
Muszę, muszę częściej z niego korzystać, bo naprawdę efekt jest e, przecudny. Także wydaje mi się, że po rozświetlaczu zostaje nam ostatni krok i są to usta. I słuchajcie, tutaj znowu stwierdziłem, że zaryzykuję. Naturalnie do kolorowych oczu zrobiłbym usta nude. Natomiast stwierdziłem, że chciałbym, żeby ten makijaż był bardziej ekscytujący i może nie tak nudny dla Was jak zawsze, żeby to nie były zawsze usta nude. Dlatego stwierdziłem, że pójdziemy w czerwień, taką krwistą, winną czerwień. E, ogólnie troszeczkę się przestraszyłem na początku i dlatego też nie poszedłem po całości. Chciałem, żeby te usta były naprawdę ciemne, praktycznie bordowe. E, natomiast um, no, powiem Wam szczerze, że, że nie czuję się za e, pewnie w takich dość intensywnych połączeniach, dlatego poprzestałem na takim e, efekcie, jaki widzicie tutaj. Dzisiaj po tym, jak mama i Julia pochwaliły te usta, do tego makijażu zresztą też, być może poszedłbym um, intensywniej i zrobiłbym je jeszcze ciemniejsze. Natomiast na chwilę obecną i na moment malowania byłem e, pewien tylko i wyłącznie na tyle, ile widzicie tyle właśnie na filmiku. Więc w, tak naprawdę makijaż mamy skończony. Julia została zmieniona z przepięknej, ślicznej dziewczyny oryginalnie w taką vamp. Nie wiem, jak to inaczej opisać. Mam nadzieję, że makijaż Wam się podoba. Dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach.